Adam Mickiewicz, lilia. Zbrodnia to niesłychana, pani zabija pana. Zabiwszy grzebie w gaju, na łączce przyruczaju, grup za zasiewa, co siewając tak śpiewa. Rośnij kwiecie wysoko, jak pan leży głęboko. Jak pan leży głęboko, tak ty rośnij wysoko. Potem cała skrwawiona męża zbójczyni żona bierze przez łąki, przez knieje i górą i dołem i górą. Zmrok pada, wietrzyk wieje, ciemno, wietrzno, ponuro. Wrona, gdzie niegdzie, kracze i puchają puchacze. Bierze w dół strumyka, gdzie stary rośnie bóg. Do chatki pustelnika, stuk, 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 stuk. Kto tam? Spadła zapora. Wychodzi starzec, świeci. Pani na kształt upiora, z krzykiem do chatki leci. Niewiasto, pan Bóg z tobą, co ciebie tutaj niesie? Wieczorną, słodną dobą, co robisz tam, w ...lasem, za stawem, błyszczą mych zamków ściany. Mąż z królem Bolesławem poszedł na Kijowiany. Lato za latem bierzy, nie masz go z bojowiska? Ja młoda wśród młodzieży, a droga cnoty śliska. Nie dochowam wiary, ach, biada na mojej głowie. Król strogiej głosi kary, powrócili mężowie. Haha, ha, mąż się nie dowie. Oto krew, oto nóż. Po nim już, po nim już. Tercze wyznałam szczerze. Ty, głos świętymi usty, jakie mówić pacierze? Gdzie mam iść na odpusty? Niewiasto, rzecze stare, Więc ci nie żar rozboju, ale tylko strach kary. Idźcie sobie w pokoju, rzuć bojaźń, rozjaśnica. Wieczna twa tajemnica. Bo takie sądy boże, iż co ty zrobisz skrycie. Mąż tylko wydać może, a mąż twój stracił życie. Pani zapomnieć trudno, nie wygnać z myśli grzechu. Zawsze na sercu nudno, nigdy na ustach śmiechu. Nigdy snu na życzenicy. bo często w nocnej porze coś stuka się na dworze. Coś chodzi po świetlice. Fragmenty ballady Lilie Adama Mickiewicza Czytali Oliwia, Barbara i Tymoteusz, uczniowie klasy szóstej szkoły podstawowej im. Igora Sikireckiego w woli zarodzyńskiej.